Yo, siemano widzowie, jestem BENIUŚ GLUE i to jest kolejny odcinek, już drugi odcinek z Farming Simulator dziewiętnaście. Dzisiaj będziemy robić pierwsze żniwa, będziemy ścinać na pszenicę na tamtym polu, tam, o, tam da na tamtym polu tam daleko. No dobra, wsiadamy do kombajnu, do kombajnu. Em, podpi-, po, czekajcie, podpina, podpinamy header. Dobra. Odpalamy silnik, bo Enterem się muszę odpalać. Czekajcie, sprawdzę jeszcze, czy ustawienia są wszystkie zrobione, wszystko fajnie, pięknie. Dobra, jedziemy. Dobra, zmniejszyłem trochę grafikę o jedno, bo mi strasznie lagowało, gdy jeździłem kombajnem. Jak widzicie, sobie tam też, tam sobie też wszystkie już maszyny, trochę tam wszystko ustawione było. No i razem z przyczepą i tym, ale to jest tak krzywo, no bo wiecie, no bo tą przyczepą jakby się cofa ciężko, bo jakby nawet gdy chcesz skręcić, to przyczepa nie skręca i ona skręca w stronę, którą sama chce, więc ciężko się trochę nią ten. Zapalamy światła oczywiście. F, F, czekajcie. F, F, F. Dobra. I teraz tak. Home. Home to są te ostrzegawcze, no i lecimy. A nie, czekajcie, muszę rozłożyć kombajn. Widzowie, pokażę wam coś. Dobra, czekajcie. Gdy rozkładam, to patrzcie. To się podno... Schodki się opuszczają, to się podnosi. I ciekawe jest to, to z tyłu, widzicie? Tak. Dobra. To tak. O koda. Dobra, hop. Hop. Dobra, hop. Dobra, widzowie. Dobra. Jedziemy, działa. Dobra. Czekajcie, widzowie. Wyłączę pokos słomy, no bo po co mi tamto? Bo nie, nie będę robił z tego słomy, belek. Zrobię tak, o, o, teraz jest git. Czekajcie. Wyłącz. Dobra, widzowie. No, no i wiecie, kombajnem się wolno jeździ. E, no ale wiecie. Widzowie, e, oczywiście pole mam bardzo duże, ale nie pokażę wam całe... Nie pokażę wam całego pola, jak robię całe pole. Ale wam pokażę jakby część, gdy robię trochę pola. A, a dokończę poza odcinkiem. A w, nas-, w następnym odcinku, widzowie, będziemy kultywatować tutaj te pole kultywa-, kultywatorem i sianie będzie. Nie wiem, co będę siał, jeszcze zobaczę, widzowie.
Czekajcie, widzowie, bo trochę dało. Teraz jest git. Widzowie, e, trochę serio bardzo wolno to zajmuje, ale wiecie, można porozmawiać. Widzowie, dzisiaj, widzowie, dzisiaj będzie live. Nie wiem jeszcze o jakiej, bo też nie wiem, o jaki odcinek wleci, bo nagrywam go osiemnasta trzynaście. Miałem w planach wrzucić o osiemnastej odcinek, ale nie miałem nagranego i teraz nagrywam. Czekajcie. Co to jest? Wymaga wapna. Nikt nie wymaga wapna, gościu, co ty mówisz? Dobra, hop, dobra, widzowie. Więc dzisiaj będzie live'ik, więc jak mówiłem, nie wiem, o jakiej godzinie, ale na pewno na, na BENIUŚ GLUE stream, więc nie patrzcie na... Dobra. Więc nie patrzcie tutaj na BENIUŚ GLUE o live'ie, tylko patrzcie na BENIUŚ GLUE stream. Widzowie, link do, kan link do kanału, widzowie, link do kanału BENIUŚ GLUE stream. Widzowie, link do kanału BENIUŚ GLUE stream będziecie mieli w opisie, więc będziecie mogli wpadać. O, o, jedziemy. Jak wiecie, można też pracownika zatrudnić, klikając H, ale ja na razie nie będę zatrudniał, na razie ja sam porobię. Ale jestem pijany, patrzcie, patrzcie, jak jeżdżę. O, dobra, jest git, dobra. O, czekajcie, o. Dobra, jest git. Dobra. Fajne jest to, że patrzcie, gdy hamuję, te jest hamulec. I coś stąd też to widać, że hamulec jadę. I widać, że wciskam hamulec. A, i też gdy jadę, jak widzicie, fotel hamuje i fotel się rusza. Więc to jest fajne. Zadbali twórcy o fizykę. Taką. Dobra, zaraz, <laughs> no ale ja, ale ja, ale ja upo, jestem, jestem upo, widzowie. Patrzcie, jak ja ominąłem. Dobra, nie chciałem. Dobra, no to trudno, to, to jedziemy tutaj w tą, a to obok zaraz zrobię. Widzowie, wybaczcie za to. Trochę krzywo to obcinam, ale... Eee, obcina się, dobra. To kombajn jedzie dziesięć na godzinę. Z tym, z obcinanką, obc headerem włączonym. Więc no. E, no ale mamy czas, widzowie. Dopiero trwa pięć minut odcinek, a około minimum będzie osiemnaście minut, minimum będzie trwało osiemnaście minut. Na, nawet pewnie więcej, nawet pewnie zrobię go więcej trochę odcinka. Nawet może zrobię na przykład, nie wiem, może nawet na dwadzieścia minut, może na dwadzieścia dwa, dwie minuty, a to zobaczę. Widzowie. Widzowie, pierwsze odcinki w farmingu Dobra. Pierwsze odcinki farmingu będą nudne. Bo pierwsze odcinki we farmingu będą tak naprawdę, wiecie, sianie, ścinanie, rozsiewanie wapna, chwastow, chwastow, e, usuwanie chwastów i wiecie. Dobra, widzowie, teraz, teraz będzie dobrze. Przejadę to, hop, dobra. Może tak bardziej pojadę? Czekajcie, jest git? O, nie, no z tego nic. Dobra, mamy trzydzieści siedem procent tego. Mamy trzydzieści siedem, trzydzieści osiem zapełnienia w tym. Widzowie. Boże. Widzowie, przepraszam za to, że, że ja tak jeżdżę krzywo. Ale następną, następnym razem, gdy będziemy zbierać, to postaram się jeździć normalnie, a nie jak pijak. Najgorszy. Dobra. Hop. Dobra, hop, czekajcie, hop. Dobra, jedziemy. Kurde, ale to... Ja uważam, że patrzcie, jest bardzo ciężko... O. Hop, dobra, teraz jadę prosto, dobra, git. Dobra, widzowie. Trochę dużo, trochę dużo tu ominęłem. Taką prawie pół linii całej. Znaczy, pół linii, wiecie, takiej dużej. Więc no, no tak trochę... No, wiecie. No trochę jestem głupi po prostu, wiecie. Nie wiem, dawno nie grałem i nie umiem po tym prosto jechać. Ale następnym razem już będę jechał prosto. Dobra. Dobra. Ho, dobra, to, to wyłączamy. Widzowie, czekajcie, zawracamy. Czekajcie, tu trzeba ładnie. Dobra. Wiem, że mógłbym robić i, i ścinanie, i tamto, ale nie. Na razie robimy to. Dobra. Dobra, widzowie, jedziemy do przodu. Upo. Be widzowie, piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach BENIUŚ GLUE upo, a przypnę wam serduszko. Serio. Piszcie w komentarzach BENIUŚ, BENIUŚ GLUE upo, a wam przypnę serduszko. Dobra, jedziemy. Mm.
Wiecie, em, za, zaraz, zaraz tu podjadę przyczepą, ale jeszcze chwilę pojadę i podjadę tu przyczepą i wysypię kombajna do przyczepy. I nie wiem w sumie co są przy... No, gdzieś tam postawię tą przyczepę. Nie wiem gdzie, nie wiem, co z nią zrobię, ale gdzieś się, gdzieś się postawię. Dobra. Czekajcie. Dobra, widzowie. Trochę krzywo, ale to nieważne, widzowie. Dobra, jedziemy. Jeszcze trochę. Tak do, tam do, dojadę do końca i do, dojadę do końca i wtedy będę ten robił. Zatrudnię pracownika, żeby tu jechał i ja będę wysypywał tamten. O kurde, ale tu krzywo. Patrzcie. Nie no. Dobra. Już prawie. dziesięć na godzinę to jest, wiedziałem, naj, najszybszy, naj, najszybszy, nie no, są szybsze w grze. Ale ten, ten jest ten. Ten jest git. Dobra. Czekajcie, widzowie, trzeba tu, bo tu się trochę... Czekajcie, tam zrobione, dobra, teraz hop, cofamy. Czekajcie, hop. Czekajcie, hop. Już się głupi. Hop, czekajcie, hop, dobra. Dobra, widzowie. Dobra. Co on robi? Aha, ja wyłączyłem silnik. Ja chciałem pracownika zatrudnić. Dobra, jedziemy. O. On umie jechać prosto. O, on mi tu wyrówna, widzowie. Ja w tym czasie... Nie, czekajcie. Nie, dobra, to zaczekajcie. To... Nie, nie to auto, bo nie ten, ten, ten ciągnik jest za wolny. Ja biorę... Czekajcie. Czym się różni? Dwa sekundy, więc biorę ten. Czekajcie. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, jedziemy. Dobra, widzowie, cofamy.
Co, tutaj, tutaj włączymy jedno światło. Czekajcie, zmienię coś w kombajnie. Widzowie, zwalniam cię. Dziękuję. Trochę... Dobra, damy na jedno jednak, bo jest jasno, widzowie. To czekajcie, widzowie, cofamy, hop. Czekajcie, bo tu... Czekaj. Dobra. Teraz jest git. Biorę, dobra, jedziemy, widzowie. Ehm, dobra, jedziemy. Odsłaniam, dobra. Jedziemy. Nie, nie... Dobra. Dobra. Jedziemy. Nie wiem, nie wiem, czy, nie wiem, czy zdążę. Zdążę, patrzcie, patrzcie. No. Czekajcie, ja, czekajcie, ja zmienię. Czekajcie, zmienię do dziesięciu, żeby, żebym jechał tak szybko jak traktor, kombajn, dobra. Stop. To tak, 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 to, tak to nie działa. Tak się, tak się nie robi na gospodarstwie własności. Jedź, no jedź sobie. Pa, dobra, że to pani, dobra, przepraszam.
Patrzcie, patrzcie, chcę skręcić. Ale skręca w swoją stronę. Więc... Mm. Widzowie! Nie no, piszcie, serio piszcie Beniamin Upo, bo ja... Bo ja ten, no ja wiecie, ja jestem pośledzony po prostu. To nie jest chyba tak ciężko jechać prosto. O, dobra. Dobra, mamy. No ale zostajemy teraz wreszcie. Dobra. No i ty tam na lewej. Dobra. Dobra. E, to jest... Dobra. Czekajcie, bo za, zaraz się kończy ten. Dobra. Załaduję tam jeszcze trochę. O, czekamy, bo on trochę długo wykręca, jak widzicie. Ty, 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 ty. Spokojnie. Dobra, czekamy, widzowie. Czekamy na, nie, czekamy na kombajn, jak zacznie jechać. Oczy jest w dobrej odległości, widzowie. Już film trwa siedemnaście minut pięćdziesiąt trzy sekundy. Jeszcze chwilę pogramy i skończę. Dobra. No i widzowie, jedziemy sobie. No spokojnie. Um, no to ten.
Mhm. Dobra, widzowie, no! Jadę idealnie. Czekajcie, trochę to bliżej. O, teraz jest git. Ideal. Idealnie, widzowie, ale, ale już... Widzowie, po, po jednym tym patrzcie, jakie już brudne koła. A tak krótko jeżdżę. Dobra, widzowie, do końca tego paska i kończymy. I znaczy, nie, że kończy... No i kończymy odcineczek. Ten odcinek będzie taki krótszy. Akurat. Widzowie, ten odcineczek będzie krótszy, ale inne odcinki na przykład. E, ale wiecie, ja to sobie poza odcinkiem. Bo to już nie jest takie... Nie, nie będzie nic tak bardzo ciekawego już. Dobra. Zasłaniamy. No i dobra, widzowie, gdzie, gdzie z tym jedziemy? Pisz. Nie, w sumie nie macie co pisać. No widzowie, hop. Zostało to tutaj. Hop, dobra. Dobra, widzowie, tutaj niech, jeszcze niech jedzie chwilę. Widzowie. Mm. Dobra, widzowie. Wyłączam. Dobra, widzowie, to by był, w tym odcinku to by było na tyle. Zebraliśmy sześćdziesiąt procent tego. A jeszcze w kombajnie zostało, bo w kombajnie jeszcze zostało... No w sumie nic w sumie nie zostało. Więc no w sumie zebraliśmy dużo bardzo. I już starczy. E, widzowie, e, bardzo dużo zrobiliśmy, więc no. E, w następnym odcineczku będziemy kultywa-, kultywato-, kultywa-, kultywatować i siać, a potem pewnie będziemy rozsiewać wapno i może sprzedamy. A też nie wiem, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Em, I no, następny odcineczek w czwartek, bo mamy daily, więc następny odcineczek w czwartek z farminga i yo!